Summer's end, September first. Said I could keep your killing shirt, but wearing it just makes it worse, yeah. Wasn't sure if it was love, but now I know it really was. And thinking about it hurts so much, yeah. 'Cause I just can't forget you.
Starcie Pawła Kordylewicza będzie pierwszym pojedynkiem w formule M M A siedemdziesiąt siedem kilogramów. To będzie walka undercardowa na gali F E N dziesięć Gold Edition. Rywalem Pawła będzie Mateusz Głąb, zawodnik z Rox Gym Wrocław, więc takie derby lubińsko-wrocławskie nam się już w pierwszej walce undercard gali F E N dziesięć szykuje. Paweł ma już debiut podczas gali F E N za sobą i to jeszcze u siebie w mieście, czyli w Lubinie. Wygrał swoje starcie rok temu właśnie podczas pierwszej gali zorganizowanej przez Federację F E N w Lubinie, a więc z pewnością będzie chciał z dodatnim bilansem zejść z ringu. Paweł Kordylewicz, Strefa Fight Team Lubin kontra Mateusz Głąb, Rox Gym Wrocław. To będzie pierwsze starcie undercardowe M M A siedemdziesiąt siedem kilogramów.
He chose his words and treats me right. He used to keep me up at night. But I just can't forget you. I just can't forget. 'Cause I just can't forget. I just can't forget. I just can't forget.
Jeszcze raz gorące brawa. Paweł Kordylewicz, Strefa Fight Team.